Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać kolejny ażurowy wzór. Wzór, który znowu możecie wykorzystać na wszystkie Wasze projekty, dziergając w rzędach, to znaczy na dwóch drutach, lub w okrążeniach na pięciu drutach czy na drutach z żyłką. W sumie bardzo ładny wzór i bardzo prosty. Tak wygląda jego prawa strona. To jest lewa strona wzoru. Wzór bardzo ładny na wszystkie Wasze projekty wiosenne, letnie. Oczywiście mamy szkic znowu do tego wzoru i wyjaśnię Wam, co oznaczają te znaczki i jaka jest liczba oczek. A więc robiąc na dwóch drutach w rzędach mamy liczbę oczek podzielną przez szesnaście plus jedno oczko dla symetrii plus dwa oczka brzegowe. To, co widzicie w czerwonym kwadraciku, to jest raport. Na wysokość mamy szesnaście rzędów. Rzędy parzyste, drugi, czwarty, szósty i tak dalej. Dziergamy wszystkie oczka na lewo, pomimo tego, że one Wam schodzą z drutu przykładowo jako prawe, bo te lewe tutaj na czarno to są lewe oczka, one będą w parzystych rzędach schodziły jako prawe, pomimo tego dziergamy je na lewo. To znaczy każdy parzysty rząd dziergamy na lewo. Dziergając w okrążeniach mamy liczbę oczek podzielną przez szesnaście. Nie mamy tych oczek dla symetrii, jak również nie mamy oczek brzegowych, tylko to, co jest raportem. Okrążenia parzyste przerabiamy wszystkie oczka na prawo, również narzuty na prawo. I tak, tak jak powiedziałam, na czarno mamy oczka lewe zaznaczone, na niebiesko są znowu oczka prawe, na zielono mamy narzuty, Tu mamy dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę i tu są dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę. Po przerobieniu szesnastego rzędu czy szesnastego okrążenia rozpoczynacie znowu od pierwszego rzędu. Ten szkic możecie sobie na początku tego wideo yy, przerysować albo wejdźcie na moją Instagram stronę i tam również macie yy, ten szkic. Dziergamy dzisiaj razem jeden raport na szerokość i jeden na wysokość. Na drucie mam szesnaście oczek na jeden raport, plus jedno oczko dla symetrii, plus dwa oczka brzegowe. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Oczko brzegowe pierwsze zdejmuję, ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. I rozpoczynamy trzy oczka lewe. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, a więc wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki kolejnych dwóch oczek na lewym drucie, przeciągamy, przeciągamy włóczkę i to oczko, które tu powstaje, ma skłon w lewą stronę. Trzy prawe oczka, jeden narzut, jedno oczko prawe, narzut, trzy prawe i dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Kolejne dwa oczka z lewego drutu przerabiamy razem, tylko że teraz wsuwamy prawy drut pod przednie ścianki tych kolejnych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę i to oczko, które tu powstało, ma skłon w prawą stronę. Dwa oczka lewe i po tych dwóch lewych oczkach powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie robicie tylko dla symetrii jedno oczko na lewo i oczko brzegowe. Odwracamy naszą robótkę i jesteśmy w drugim, parzystym rzędzie. I pomimo tego, tak jak powiedziałam, że tu schodzą oczka jako prawe z drutu, my przerabiamy wszystkie oczka, również narzuty na lewo. Jeżeli robicie w okrążeniach parzyste wszystkie oczka na prawo, narzuty również na prawo. Popatrzcie, tu mamy narzut z pierwszego rzędu. Przerabiamy go na lewo. Robiąc narzut w okrążeniach, przerabiacie go na prawo, wsuwając drut pod, prawo, pod przednią ściankę.
W rzędach robimy wszystkie parzyste rzędy lewymi oczkami i oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i jesteśmy teraz w trzecim rzędzie. Po oczku brzegowym robimy trzy oczka lewe i trzecie. Dwa oczka razem ze skłonem na lewo, dwa prawe, narzut, trzy prawe, narzut, dwa prawe, dwa razem na prawo, dwa lewe. Po ostatnim raporcie dla symetrii jedno oczko lewe i oczko brzegowe. Kolejny czwarty rząd, znowu przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Piąty rząd, oczko brzegowe, trzy lewe, dwa razem ze skłonem w lewą stronę pod tylnymi ściankami, jedno prawe, narzut, pięć prawych, narzut, jedno prawe, dwa razem skłon w prawą stronę, dwa lewe. Powtarzacie wasze raporty i po ostatnim raporcie jedno oczko dla symetrii na lewo i oczko brzegowe. To był teraz piąty rząd. Szósty rząd, przerabiamy znowu wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w siódmym rzędzie. Oczko brzegowe. Następnie mamy znowu trzy oczka lewe, dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, jeden narzut, siedem oczek prawych, narzut, dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę, Dwa lewe. Powtarzamy raporty. Po ostatnim raporcie dla symetrii mamy znowu jedno oczko lewe i oczko brzegowe na lewo. Odwracacie waszą robótkę i kolejny ósmy rząd przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w dziewiątym rzędzie i tutaj po oczku brzegowym robimy jedno oczko prawe, następnie jeden narzut i kolejne trzy oczka przerabiamy na prawo. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem w prawą stronę. Pięć oczek lewych i piąte. Dwa oczka razem skłon w lewą stronę, a więc znowu pod tylnymi ściankami. Następnie mamy trzy prawe oczka, jeden narzut. Po tym narzucie powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie dla symetrii jedno oczko prawe i oczko brzegowe na lewo. To był teraz dziewiąty rząd, dziesiąty przerabiamy znowu wszystkie oczka na lewo. Rząd jedenasty, oczko brzegowe, dwa oczka prawe, raz i dwa, jeden narzut, dwa prawe, dwa oczka razem na prawo i następnie mamy znowu pięć oczek prawych, lewych, przepraszam. Trzy, cztery i piąte. Pięć lewych oczek. Dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, dwa prawe, jeden narzut, oczko prawe. Po ostatnim raporcie robisz tylko oczko prawe dla symetrii i oczko brzegowe. To był teraz jedenasty rząd, dwunasty przerabiamy znowu wszystkie oczka na lewo. Trzynasty rząd, oczko brzegowe, trzy prawe, narzut, jedno prawe, dwa razem na prawo, pięć oczek lewych I piąte również na lewo. Dwa razem ze skłonem w lewą stronę, a więc pod tylnymi ściankami. Jedno prawe i narzut. Dwa oczka prawe. Powtarzacie raporty. Po ostatnim robicie tylko jedno oczko dla symetrii na prawo i oczko brzegowe. Odwracamy naszą robótkę i czternasty rząd robimy wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w przedostatnim rzędzie, piętnastym. Oczko brzegowe, cztery prawe, dwa, trzy i cztery, jeden narzut, dwa razem na prawo. Następnie mamy znowu pięć oczek, które przerabiamy na lewo. Trzy, cztery i piąte również na lewo. Dwa oczka razem ze skłonem w lewą stronę, jeden narzut, trzy prawe. Powtarzacie raporty. Po ostatnim raporcie jedno oczko dla symetrii na prawo i oczko brzegowe. I odwracacie waszą robótkę. Jesteśmy teraz w ostatnim, szesnastym rzędzie i ten, i ten szesnasty rząd przerabiacie tak jak wszystkie rzędy parzyste, same lewe oczka. Jak przerobicie szesnasty rząd do końca, to znowu powtarzacie wszystko od pierwszego rzędu. Ja mam nadzieję, że Wam się spodobał ten wzór, że znowu może wykorzystacie go na Wasze projekty wiosenno-letnie. Jeżeli Wam się spodobało to wideo, to będę się cieszyła, jak zostawicie lajka. Życzę Wam miłego dnia i zostańcie zdrowi. Do usłyszenia. Cześć.